Wielki Piątek. W tradycji Kościoła luterańskiego Wielki Piątek ma szczególny wymiar. Jest to dzień, kiedy wspominamy zbawczą mękę i śmierć naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Odprawiane są nabożeństwa w naszych parafiach i to bardzo często nie tylko jedno, ale są to dwa, czasami trzy nabożeństwa. I ich przebieg jest zupełnie inny od nabożeństw pozostałe niedziele czy święta, a więc nie biją dzwony, nie ma ani preludium, ani postludium organowego. Znacznie cichsza jest gra organowa. Śpiewamy pieśni wielkopiątkowe, które podkreślają tą wagę i znaczenie tego wydarzenia, jakim było ukrzyżowanie naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Dodatkowo tylko w liturgii Wielkiego Piątku zmawiane są naprzemiennie przez duchownego i zbór improperia. Przywykło się mówić, że Wielki Piątek dla luteran to jest największe święto. Osobiście mam z tym dość duży problem, bo ciężko jest ważyć, które święto jest ważniejsze, a które jest mniej ważne. Dla nas Wielki Piątek ma szczególny wymiar dlatego, że wiemy, co wydarzyło się 3 dni później, czyli ze wzgórza Golgoty spoglądamy już na pusty grób, na fakt zmartwychwstania Jezusa Chrystusa i to determinuje nasze przeżywanie Wielkiego Piątku, bo wiemy, że ostatecznie życie mocniejsze jest niż śmierć. I w tej perspektywie przeżywamy właśnie ten ważny dla wszystkich chrześcijan dzień. Tak też się przyjęło, że w większości krajów protestanckich Wielki Piątek jest dniem wolnym od pracy, a więc daje nam możliwość na przeżywanie, na zgłębianie tekstów biblijnych, ale też i w wielu domach ewangelicy w tym dniu poszczą, a więc jedzą skromniejsze pokarmy właśnie po to, by duchowo przygotować się na czytanie słów pasji ostatniego odcinka ziemskiej wędrówki naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa.